Tata, a Marcin powiedział, że jego tata powiedział, że dzieci i tak wszystko zauważą, więc można im spokojnie.
Tak? Wszystko? Nie, a jakoś nie widzę, żebyś zauważył, że nie mam czasu na pogaduszki.
A tak w ogóle, to gdzie ty się wybierasz?
Do kolegi.
I dlatego musisz tak długo dumać, jaki krawat założyć?
Nie, wcale nie dumam. Ale odsłoń teraz, bo naprawdę nic nie widzę.
No, miejmy nadzieję, że ten twój kolega nie siedzi w starym swetrze i kapciach, bo by mu było głupio, że ty jesteś taki odstawiony.
A wcale nie jestem odstawiony. A poza tym mój kolega nie siedzi w kapciach i w swetrze, bo zaprosił nie tylko mnie, kilka osób.
Aha, to znaczy, że będzie prawdziwe przyjęcie?
Nie, nie żadne prawdziwe przyjęcie, tylko takie no, spotkanie towarzyskie.
Ale z tańcami.
A skąd ci to przyszło do głowy?
A bo masz na nogach buty na gładkiej podeszwie, a zakładasz je tylko wtedy, kiedy idziesz potańczyć.
Kolego, może byś nie wsadzał nosa w moje buty, dobrze?
Nie jestem samobójcą.
Ej, dowcipnisiu! Czekaj, to nic nie. O cholera. Psia krew, widziałeś? Jak człowiek się śpieszy, to zawsze sznurowadło się urwało, no. Psia krew.
Zapytać mamę, gdzie są nowe?
Nie, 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 zostań tutaj. Nie trzeba mamie zawracać głowy takimi głupstwami. Ja sobie jakoś poradzę, no.
Jasne, mama i tak jest niezadowolona, że wychodzisz.
No dlaczego mama ma być niezadowolona?
Że nie może iść z tobą.
A ja z nią nie chodzę, jak ona się umawia z koleżankami z aerobiku.
Tam to są zwykłe babskie ploteczki, a ty się wybierasz na prawdziwe przyjęcie z tańcami i w ogóle.
No już ci mówiłem, że to nie jest żadne prawdziwe przyjęcie, tylko spotkanie w gronie kolegów i z biura. Mama tam nikogo nie zna.
To mogłaby poznać.
Ej, może przestaniesz się wtrącać w nasze sprawy, dobrze?
To są tak samo wasze sprawy, jak i moje. Myślisz, że mi jest miło, jak się ze sobą kłócicie?
No co ty wygadujesz? Myśmy się wcale nie pokłócili. Co ty za bzdury opowiadasz?
Marcin mówi, że jego tata mówi, że to duży błąd, że rodzice zawsze przed dziećmi udają. Wtedy dzieci zaczynają się bać.
Co masz na myśli?
Człowiek zawsze się boi, kiedy mu się wydaje, że coś jest nie w porządku, a nikt mu nie mówi, co się naprawdę dzieje.
No ale to nie jest wina rodziców, że dzieci o wybujałej wyobraźni sobie coś wmawiają, że jest nie w porządku.
Przeważnie nic sobie nie wmawiają, tylko nie wiedzą tak naprawdę, co zamierzają ich rodzice. I to duże świństwo, że rodzice nigdy nic dzieciom nie mówią. U nas w klasie jest taki jeden Michał i on zaczął się strasznie źle uczyć. Nie chodził do szkoły, bez przerwy wagarował.
No i?
I nasza pani wzięła go na rozmowę. Michał się rozbeczał i powiedział, że jego rodzice się rozwodzą, a jego wysyłają do domu dziecka.
No biedny chłopak.
Tak, ale to nie była wcale prawda. On sobie tylko tak wmówił.
Bezczelny smarkacz. Jeszcze wciągnął w to nauczycielkę.
To właśnie dobrze, że on wszystko powiedział naszej pani, bo ona zaraz poszła do jego rodziców i oni sobie później strasznie pluli w brodę.
A to dlaczego? O ile dobrze zrozumiałem, to on sobie wszystko wymyślił.
Tak, ale tylko dlatego, że oni mu nigdy nic nie mówili. Bo najpierw wyjechał ojciec, potem matka bez ojca, a potem oboje. Michał został z babcią i...
No i co, w końcu chcieli się rozwieść, czy nie?
Nie, w każdym razie nie całkiem. Marcin mówi, że jego siostra mówi, że oni tylko chcieli nabrać dystansu.
No, jeżeli siostra Marcina tak mówi, to...
Teraz znów jest między nimi dobrze.
No, to mnie uspokoiłeś.
O kurczę, pachniesz jak cały harem. To perfumy mamy?
Nie, to jest męska woda kolońska. A jak ci się nie podoba, to można nie wąchać.
Nie, nie, całkiem fajnie, tylko może za bardzo się popsikałeś.
No, to wywietrzeje.
Michał został jednak na drugi rok.
Nie chcę już więcej słyszeć o tym chłopcu. Sam mi powiedziałeś, że między jego rodzicami się wszystko ułożyło, tak?
No tak, ale jego to tak wykończyło i tak bardzo się opuścił, że już nie dał rady nadrobić.
No ale teraz na przyszłość już będzie wiedział. A zostać w tej samej klasie na drugi rok to naprawdę nie jest koniec świata. Co tak na mnie patrzysz? Chodź. Kocie, jeżeli myślisz, że ten przykład z twoim kolegą ma jakieś odniesienie do sytuacji w naszym domu, to się grubo mylisz. Nigdy, naprawdę nigdy, a mówię ci tylko dlatego, ponieważ sam wyjechałeś z tym opowiadaniem ze swoim kolegą, nigdy nam nie przyszło z mamą do głowy, żeby się rozwieść. Rozumiesz? Jasne?
Jasne. Tylko tak sobie pomyślałem, bo nie zabierasz ze sobą mamy i ona.
Ale może ja się chciałem troszeczkę tak, wiesz, no, oderwać od codzienności. Hmm? Co to było?
Drzwi od mieszkania.
No to słyszałem. A gdzie to mama wychodzi o tej porze?
A bo ja wiem, mnie się w tym domu nic nie mówi. Słyszałem tylko, jak rozmawiała przez telefon.
Z kim?
A z takim jednym, co go zna jeszcze z dawnych czasów.
I umówiła się z nim na wieczór?
A bo ja wiem. Może mama też uważa, że musi się trochę oderwać. Teraz sam widzisz, jak to jest.